Hej kochani, witam Was w takim letnim, upalnym humorze i nastroju oraz outficie. Dzisiaj u mnie gołe ramiona, że tak powiem, bo tutaj sukienka jest dalej. A to za sprawą tego, że mam dzisiaj fajny rozświetlacz w płynie i będziemy sobie testować nowe paletki z kolekcji Bali z Ingrid Cosmetics. Więc tak, mam tutaj trzy paletki, dwie do twarzy, jedną do oczu. Jeżeli chodzi o oczy, to zdecydowałam się na tą paletkę Hibiscus. Powiem Wam jeszcze, że makijaż twarzy mam wykonany, to znaczy podkład, korektor, puder i brwi zrobione. Resztę zrobimy sobie razem. I myślę, że zacznę po prostu od oczu. Paletka wygląda tak w środku. Zrobię Wam teraz swatche tych cieni. Powiem Wam, że ten beżowy cień nie zbyt dobrze się swatchuje. On jest taki, niby wydaje się miękki, ale nie przenosi się na rękę. Bardzo fajne są te błyski, proszę zobaczyć. <laughs> Trochę wyżej taka fala, no ale... I tutaj właśnie ten środkowy, który ledwo, ledwo widać, to jest taki ładny, błyszczący, a z tej strony powinien być ten beżowy. I może gdybyś tak przyjrzy, to pewnie go trochę widać. Okej, spoko, więc w takim razie przechodzimy sobie teraz do makijażu oczu. Ale troszkę żałuję, że nie ma tutaj jakiegoś ciemnego brązu lub jakiegoś śliwkowego lub po prostu czarnego, bo fajnie by było przyciemnić sobie linię rzęs, ale to być może użyję po prostu jakiejś kredki, którą mam. Ok, zbliżę Was teraz troszeczkę. I tak, jeżeli chodzi o bazę pod cienie, to mam po prostu mój korektor, czyli ten Infallible More Than Concealer. Będę używać tego jasnego beżu tutaj z paletki do zmatowienia łuku brwiowego. Tutaj. No on jest akurat w tym momencie w moim odcieniu skóry, więc też fajnie, że nie jest za ciemny dla mnie. I on się może trochę się pyli w paletce, ale ja już mówiłam kiedyś, że mi to na przykład zupełnie nie przeszkadza. I następnie biorę sobie ten taki koralowy odcień i będę zaznaczać załamanie powieki. Wow, ale pigment! Powiem wam, specjalnie go jakoś bardzo nie otrzepywałam, bo mówię, a będę później dokładać dużo razy. Ale no, pigment on ma. Bardzo ładny odcień, naprawdę super.
Powiem wam, że jestem w szoku po prostu, jak te cienie się blendują. Naprawdę super. Chociaż wiecie, jakiegoś wielkiego zdania na temat cieni marki Ingrid to ja nie mam, bo jeszcze nie używałam ich żadnych cieni. Mam jeszcze chyba dwie czy trzy paletki, ale one czekają na makijaż jedną marką. Patrzcie, wow, ale fajny odcień, taki w sumie można by było tylko nałożyć ten matowy cień na całą powiekę tutaj i jakiś błyszczący w środek i byłby super letni makijaż. Naprawdę fajny, spoko. A teraz będę takim mniejszym, takim dłuższym pędzelkiem, będę nakładać ten taki różowy, tutaj już tak stricte w załamanie powieki, żeby troszeczkę je przyciemnić, troszeczkę pogłębić. Teraz będę nakładać ten sam cień tutaj na zewnętrzny kącik. Patrzcie, jak ten cień jest fajnie napigmentowany. Z tego co wiem, to te paletki stacjonarnie są w drogeriach Hebe bodajże dostępne, ale pewnie w internecie też. Wow, ale róż! Pięknie to wygląda. Wiecie co? Teraz się zastanawiam, jakiego błysku by tu użyć. Zastanawiam się między tym tutaj i tym tutaj na dole. <laughs> W sumie każdy z nich by mi pasował. Patrzcie. Ale chyba pójdę w ten taki bardziej, nie wiem, fioletowy. On taki jakby był bardziej opalizujący. I będę go nakładać takim syntetycznym, splaszczonym pędzelkiem. A wiecie co? Zobaczę jeszcze palcem właśnie, jak się będzie nakładał. Czy on się będzie bardziej jeszcze błyszczał? Chciałabym takie 100% z niego wydobyć. Przepraszam, że ja tego środkowego palca używam, ale no po prostu tak mi wygodnie. Naprawdę super. Ok, tego jasnego cienia tutaj, nie tego beżowego, tylko błyszczącego, będę używała wewnętrzny kącik. Też się ładnie błyszczy.
Wiecie co, ja sobie teraz zrobię kreski i przejdziemy sobie do dolnej powieki. Ok, kochani, kreski mam już zrobione, zrobiłam sobie po prostu cieniem te kreski, bo uznałam, że po prostu tak będzie bardziej naturalnie dzisiaj do tego makijażu i przechodzimy sobie teraz do dolnej powieki. Zaczynam od tego ciemnego różu, najciemniejszego w tej palecie, matowego cienia i będę go sobie tutaj tak do 2/3 po prostu powieki go nakładać. Następnie pójdzie ten cień w tutaj wewnętrzny kącik, ale nie tak w sam wewnętrzny kącik, tylko po prostu na wewnętrzną stronę powieki. I przeciągam go wzdłuż dolnej powieki tutaj. I używam tego najjaśniejszego, błyszczącego cienia na wewnętrzny kącik i przeciągam go troszeczkę na dół jeszcze. I teraz biorę troszeczkę tego koralowego cienia na czysty pędzelek i będę blendować sobie tutaj granicę na dole. Na linię wodną nałożę brązową kredkę. Ostatnio jest to mój ulubiony element makijażu. I wytuszuję sobie rzęsy moim ulubionym tuszem z Maybelline. To jest ten The Falsiest Lash Lift. O. Ja bym ten tusz śmiało porównała do tego L'Oreal Paradise i do tuszu, chociaż ten jest chyba jeszcze lepszy, Too Faced Better Than Sex. Pięknie pogrubia i wydłuża rzęsy. Rzęsy mam już wytuszowane, więc przechodzimy sobie teraz do makijażu twarzy. I zaczniemy sobie od paletki bronzerów. Jest to po prostu paleta Bali Bronzers Ingrid. Zawiera dwa bronzery, jeden jest matowy, taki ciepły widać, a drugi jest błyszczący. Zaraz zrobię wam swatche. Czego Wam nie powiedziałam jeszcze o tych kosmetykach, to są to kosmetyki wegańskie i nietestowane na zwierzętach, więc fajnie. Cieszę się, że coraz więcej firm, różnych marek, nawet tych tanich, właśnie decyduje się na takie rozwiązania. Dobra, przechodzimy sobie teraz już do tego bronzera, bo jestem mega ciekawa. Zrobię Wam jeszcze swatche. To jest ten matowy bronzer.
A to jest ten błyszczący. No widać, to jest, odbija światło. Pięknie będzie wyglądał na opalonej skórze. Nabieram sobie tego matowego bronzera. On się troszeczkę sypie. Wydaje się być bardzo napigmentowany. Ja się tutaj odbiłam tylko nadmiar i już widzę, że naprawdę jest napigmentowany. Powiem Wam, że ma bardzo ładny odcień. Ja się trochę w ogóle opaliłam i jeżeli ktoś <laughs> zobaczy, że mi trochę czerwony nos prześwituje, to przez to, że wczoraj byłam na bardzo długim spacerze. No i się opaliłam, ale piękny jest ten bronzer. O, ja słyszałam opinię, że jest to bardzo ciepły, wręcz pomarańczowy bronzer, ale nie wiem, czy on na mnie tak nie wygląda pomarańczowo, czy to taka troszeczkę lekka przesada była. Ale każda z nas jest inna, więc pewnie na każdym odcieniu skóry będzie inaczej wyglądał. No póki co dziewczyny i chłopaki być może, no to powiem Wam, że ten bronzer naprawdę bardzo ładnie wygląda. Ok, wiecie co? Pokuszę się jednak i trochę użyję jeszcze tego błyszczącego, tym samym pędzelkiem. Tak może to trochę na czoło, bo ja lubię jednak, jak mi się troszeczkę czoło bardziej błyszczy. No i widzicie? To było jedno zanurzenie pędzla. Ja jeszcze zdjęłam nadmiar i on się błyszczy, widać. Ok, bronzery mamy nałożone, więc różu nie mam żadnego. No ale zobaczymy, czy w ogóle róż będę używać dzisiaj, bo mam te rozświetlacze. Tutaj mam paletkę rozświetlaczy, gdzie te rozświetlacze wyglądają tak. Jeden jest taki ładny, jasny, szampański, a drugi wygląda trochę jak róż. Za jasny jest trochę dla mnie jak na róż, no ale zobaczymy. Jeżeli będzie mi brakowało koloru na policzkach, to po prostu dodam jakiegoś innego różu, który mam gdzieś tutaj. <laughs> Zrobię wam jeszcze swatche tych rozświetlaczy. To jest ten jasny. On wygląda teraz na swatchu dużo jaśniej niż w opakowaniu, a ten obok jest różowy. No i widać jednak, że to nie jest róż. Więc no nie, nie, nie. To po prostu jest różowy rozświetlacz. Więc użyjemy sobie tak, na jedną stronę twarzy nałożymy jeden, na drugą nałożymy drugi. Ok, i zaczniemy sobie od tego jasnego odcienia. No i on się troszkę się sypie, nie wiem, czy zobaczycie. No ale zobaczymy, ok.
A ja nie miałam to jakoś bardzo dużo na... Ja nie wiem, co to się dzieje. W moim ostatnim filmiku też był taki rozświetlacz to sidło. Jeju, no te marki to po prostu się prześcigają. Zobaczcie. A to jest naprawdę bardzo tania marka. Jak on wygląda. Nie no, <laughs> teraz to ja przesadziłam. Wezmę sobie drugą stroną tego pędzelka trochę. Wow. Na czoło teraz już nie chcę nakładać, bo tam ma ten rozświetlający bronzer. No, ja jestem ciekawa, jak ten różowy w takim razie. Biorę inny pędzelek do tego różowego. Ten różowy już się mniej pyli. Tutaj widać, troszeczkę zostaje takiego różowego odcienia. Ten wydaje się, on jest też bardziej sprasowany. To czuję pod pędzlem właśnie. Powiem Wam, że nie wiem, ten jest, wydaje się, że ten jest trochę za jasny dla mnie w tym momencie. Nie, on po prostu taką może ma bardziej białą bazę w sobie. No wiecie co, napatrzeć się nie mogę. Ten mi dużo bardziej pasuje dzisiaj do makijażu, ale one obydwa są jasne. I jednak są inne, bo jak tutaj można zobaczyć, bo ja tutaj dołożę jeszcze troszeczkę, to resztką tego, co tu mam na tym pędzlu. Ok, wiecie co, nałożę sobie jeszcze pomadkę i podsumujemy sobie, jak ten makijaż wygląda. I ja jeszcze różu nie będę dzisiaj chyba nakładać żadnego. Wiecie co, jednak dołożyłam sobie troszeczkę tego różu z AA, tego 05 Flamingo. Nałożyłam pomadkę, a pomadka to jest Avon Rosy Outlook. Jaka to jest chyba ta kolekcja Mark. Bardzo lubię te pomadki, one są takie fajne, komfortowe na ustach. Mam jeszcze taki rozświetlacz w płynie z Ingrid Cosmetics, Glow Maker. Ja mam go w odcieniu Light, tutaj jest napisany numerek 2. O, Light, nie ma tutaj mowy, jednak na stronie, z którego zamawiałam, po prostu on się nazywał Light. Z tego co widziałam, były 3 odcienie różne. I nałożymy sobie go teraz tutaj na ciało. Jestem ciekawa, jak on będzie wyglądał. Patrzcie, on ma bardzo taką <laughs> konsystencję jak woda. I on wygląda tak, i on cieknie bardzo. Właśnie zachowuje się jak woda. No błyszczy się przepięknie. Mam taki pędzelek kabuki.
Ok, kochani, i tak wygląda właśnie ten rozświetlacz na moim ciele. No, błyszczy się, prawda? Ładnie, odbija światło. Jednak teraz tak sobie myślę, że chyba mogłam jednak ten ciemniejszy odcień kupić. Może nawet ten najciemniejszy. Wtedy byłby może bardziej taki efekt opalonej skóry. Teraz trochę jestem opalona, ale to jeszcze... To jeszcze nie jest to. Nie klei się. Nie, nie klei się. No powiem wam, on zawiera trochę drobinek, brokatu, takiego drobnego, ale mi to nie przeszkadza. Patrzcie, tutaj wam pokażę na ręce. On już zastygł. On już się nie ruszy stąd. W ogóle, fajnie. Więc zastyga, super, bo nie będzie się w takim razie na ubrania przenosił. Więc moi kochani, na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy makijaż i testy kosmetyków z Ingrid. No powiem Wam, że dla mnie to wszystkie te produkty, które dzisiaj testowałam, są naprawdę spoko. Na pewno bronzery i rozświetlacze super. Paletka bardzo fajna, przyzwoita jakościowo, naprawdę. No i ten rozświetlacz trochę mnie zaskoczył, bo on fajnie zastyga, odbija światło, nie klei się i nie odbija. Fajna propozycja, na pewno na lato. Tylko trzeba z nim szybko działać, bo zastyga bardzo szybko i jest wodnisty. Więc kochani, mam nadzieję, że podoba Wam się dzisiejszy filmik, że zostawicie kciuka lub zasubskrybujecie mój kanał. Fajnie by było. I no powiem Wam, nie mogę się napatrzeć na ten błysk. I mam nadzieję, że spotkamy się w następnym filmiku. Trzymajcie się gorąco. No, może to trochę za dużo powiedziane, bo gorąco jest naprawdę, ale trzymajcie się. Buziaki, pa!